Pokazuję.
Świeża.
Świeża dziura. I to też cegła też nie jest jakaś stara. Tą ramę bym chciał zobaczyć. Nic w kamerze nie widać, ale chociaż...
Ris? Gdzie jest ris?
Poczekaj, poczekaj. Poczekaj, bo dobrze akurat było widać.
Wygląda jak rama, naprawdę, od obrazu.
No weź ją pozwól. To może być coś warte, ty wiesz?
Ja wszystko wiem, ja mówiłem ci już o tamtym.
O tamtych zdjęciach, tak.
Tak.
Ale ta rama to jest... Jakub?